Myśl jest momentem szczególnej szczerości. Choć szczerość bywa bezmyślna. Gdy myślę, dlaczego Tano nie wszedł do snów, mam na myśli cały świat, jego niezborność. Mógłby wejść choć do drugiego wydania, które mam. Wtedy świat byłby lepszy, myślę. Lecz wtedy ogarnia mnie wątpliwość, czy rzeczywiście mam drugie. Wstaję, sprawdzam, mam trzecie. I cały ten czas, myśląc sny, miałem na myśli ogrody. Wstyd mi przed samym sobą. Lecz w tej samej chwili Irina zeskakuje z kanapy i podchodzi, gotowa by ją głaskać. Znów sprawdzam, wybiła 9:00. Czasami mam wrażenie, że tylko ona jedna stara się dbać o to, by na tym świecie zapanował cień jakiegoś ładu.